Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Hill Climb Racing 2. Słuchajcie, lecimy. Mamy free chest. Otwieramy od razu. Dobra. W eventsach pokazuję. Malowanie new challenge. Moonlander! O, właśnie, na 10. dzień collect 8 diamonds, climb, wyścig. A nie. Aha, ja zapomniałem, widzowie, że to tak działa. Dobra, retry. Lecimy. Nie! Nie! Nie gadaj, ziomek! Nie! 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 Oj, no nie, no. Ja już poległem na tym, no ale bez sensu. No tu mi się nic nie przyda. No i patrzcie, jak już blisko są Legendary Seasons. Dosłownie parę mapek. Green Cup. Ja myślę, że polecimy rotatorem. Green Cup jest dobrą mapą. Dobra. Opa. Dobra. Dobra, widzowie, a tak a propos tego skutera, trzeba zrobić z niego bestię, bo on jest tak naprawdę bardzo dobrą bryką. Tylko trzeba po prostu umieć nim jeździć, no więc ja dzisiaj postaram się na nim powbijać trochę winków.
Wiecie, o co chodzi z wbijaniem winków. Z wbijaniem wygranych. No dobra. Lecimy. Dobra. Dobra. Pierwsze i tak. Dobra. Czadowo. Dobra. Widzowie. Magnetic Keyrack, no to scrap collect. No to teraz skrapujemy. Dobra. No to teraz tak, widzowie, robimy z niego bestię. Spoiler na pewno będę dawał mu. Na razie to trzeba mu zapewnić bezpieczeństwo. Co to robi? Nie wiem. Ale myślę, że Air Control weźmiemy, craftujemy. No i jeszcze to. Ulepszamy jego silnik. Looks, vehicle, czerwony. Czerwony, bo jest szybki jak błyskawica. No i koła. Dobra. Character. To wiadomo, że bluza Fingersofta bierzemy. Ej. Nie, bluza Fingersofta. Dobra. Czapkę.
Weźmiemy mu kask. Tu to. Gacie mu weźmiemy, no. Takie, dobra. To startujemy. Wiem, że skuterem nie mam szans, ale... Dobra. No ale widzowie, nie uda się tych winków zrobić dużo. Zwolny. No i właśnie, no i tak się kończy jazda skuterem. I start by spasował, bo to wolne coś. Nawet dobrze nie przyspiesza. Wiecie, nie jest aż taki dobry. Tylko jak ma spoiler, jest ze 100 razy lepszy. Zgadnijcie dlaczego. Ej, nie no, ja tyłkiem zaraz będę szurał o tą podłogę. Gościu, wskakuj na ten motor. Wow! Widzieliście to? Tylko że mojego typa nie wiem, czy to nie boli, więc trzeba uważać. Piękny wheel, dobra. Pięknie, osiągnięcie jakieś odblokowałem. To zaraz zobaczymy, ile jest wart skuter. Ej, dobrze, dobrze, bo oni przywalili w to. Chyba jeden gościu przywalił. Oj, dobra, typ wyłączył coś. Dobra, szybko, jedziemy. Dogonię co najwyżej tego jednego. Tego drugiego to ja chyba nie dam rady dogonić. No wiedziałem. No ale dobra, jestem na drugim. Więc w porządku. O, dwie misje mamy, dobra. Chcę kasę, dużo kasy, dużo kasy. Dobra. No i mamy nową mapę. Co? Jeszcze nie, dobra, Capital Cup. Wiecie co, temu motorkowi to ja nie wiem, czy faktycznie zamiast tego czegoś tutaj, tego czegoś nie zrobić dachu, bo on faktycznie wtedy jest bezpieczniejszy. Ale weźmiemy to air control, bo się opłaca. Się bałem, że on nie wyjedzie pod jakąś górę i będzie lipa. Wiecie, nim się trudno steruje. Jest bardzo czuły.
Dobra, ostrożnie. Tu wyjeżdżamy pomału. Okej, skuter prześcignięty. Ojej, mój dach już się troszkę rozwalił. Właśnie tak się jeździ tym skuterem, tak jak wam mówiłem. Dobra, Miguel się zabił. A ja jestem na trzecim miejscu, czyli wcale nie lepiej. Nie no, jedź normalnie, jedź normalnie, motorek, jedź. Bo jemu to by pasowało zdjąć air control i założyć te wingsy chyba. Bo jak sami widzicie, on tak jakby słabo daje radę na tych, że on tak jakby się za bardzo przechyla. Nie no, bez jaj. No. No te air control zdejmiemy mu i założymy mu wingsy albo ten, bo widzowie, pasowałoby, żebym ja mu włożył coś bardziej takiego pożytecznego, dzięki czemu on mógłby szybciej jeździć, czy wiecie, coś takiego w tym stylu. Bo się nie nadaje ogólnie na jakąś sportówę, na wyścigi. Tylko się po prostu nadaje jeżdżenie na Forest Adventure, czy jak coś tam nazywa. Dobra. No nie ma mnie na podium, ale to... Widzowie, wiadomo, żeby mnie nie było na podium, więc damy mu jeszcze jedną szansę i zamiast tego dachu, bo on był bardzo wkurzający, damy mu kowadło, żeby się nie przechylał i damy mu, myślę, start boosta. I to będą jedyne części, które mu mogę na razie dać, takie... No i widzicie, nie przechyla się tak. Trzyma się ziemi twardo. Nie ma żadnych problemów z nim. Nie robi tego wheela, kiedy mu się chce. Tylko robi to, kiedy się, tak jakby nie, że każe, tylko kiedy się coś naciśnie. Dobra, pyk. Nie, widzowie, jak taki ten motor ma być potem, to zamiast start boosta myślę, że powinienem mu dać potem właśnie ten spoiler. Znaczy ja zamierzam z niego zrobić bestię, bo jak sami widzicie, on jest bardzo dobry.
Ten motor podobno jak się go stuninguje, to nie jest szybki. Tylko że trzeba uważać potem właśnie, bo on może wtedy bardzo łatwo podobno też tego wheela robić. Ale jeśli ma kowadło, to jest trochę lepszy. No więc widzowie, chyba dobrze, że zamontowałem mu to kowadło, bo tak pomyślałem, no nie. Czy skoro, jeśli zamontuję mu kowadło, czy będzie wszystko lepiej? No i się okazuje, że jest ze 100 razy lepiej niż wcześniej. No bo jak sami widzicie, on teraz się trzyma tej ziemi jednak, nie robi tego wheela. Dobra, ostrożnie się na to nie nabiorę. No więc widzowie, dobrze, że dałem mu to kowadło. Ciśniemy motorkiem. Nie. Bo nim się na ogół bardzo dobrze jeździ. To nie jest tak, że nim się niewygodnie jeździ. Nim się bardzo, ale to bardzo wygodnie jeździ. No i mamy chyba nową mapkę. Dokładnie tak, mamy tunele. O, achievement odblokowałem. Dobra. Już poziom 10 mam. W porządku. Unlock premium, no kurde, 10 zł. Dobra, lecimy, tunele. Tylko widzowie, w tunelach to ja lepiej tak dla pewności tylko. Idę na rotator, a potem już weźmiemy tego motorka. Bo wiecie, jak ja nie mam pewności, jakie są nowe mapy jakieś, to ja nie mam pewności do wszystkich pojazdów, a szczególnie do motorka, bo nigdy nie wiadomo, czy zawiedzie, czy nie zawiedzie. To ewidentnie jest mapa tunele. Dobra. Jedziemy. Dobra. Oj. Kurde! Jedziemy.
Ha, buggy się wywalił. Oj, kamień. Dobra. Pięknie, dobra. Nadałby się motor. Dobra. Mamy to! Ba, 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 ba. Dobra, otwieramy. Kurczę, nie ma tego. No dobra. Factory Cup, no to polecimy tym motocyklem. Dobra, już chyba szans nie mają, chyba że może ktoś mnie wymienia tak już, wiecie, w dobrym miejscu. Dobra. Dobra. O. Dobra, pięknie. Widzieliście jeszcze, jak jadę na motorku? No i ogień! Dobra. Kurde, no i już spadłem z motora. On leży na tym motorze, a nie... Wow, widzieliście jaki backflip? Dobra. Pięknie. Idziemy. No, widzowie, motor jest OP. Widzicie, już dwóch typków zginęło, a ja jeszcze nie zginąłem. Dobra. No i pięknie. Essa. Mamy to, dobra, widzowie, myślę, że zakończymy na dziś, więc kto chce, niech sobie łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się! Cześć!